Kiedy matka Marii skończyła 70 lat, zauważyła u niej zdumiewające zmiany. Nie przybyło jej zmarszczek na twarzy, ani włosy nie posiwiały nagle. Jej życie całkowicie się zmieniło i to w pozytywnym kierunku. Wielu ludzi myśli, że przejście na emeryturę oznacza początek upadku, ale to dalekie od prawdy. Znaczna część emerytów w kraju twierdzi, że przeżywa teraz najszczęśliwszy okres swojego życia. Jaki jest ich sekret? Jak sprawić, by starość była naprawdę koroną życia, zamiast odczuwać ją jako ciężar? Starzenie się jest po prostu nieuniknioną częścią życia. Jednak to, jak się starzejemy, w dużej mierze zależy od naszych własnych decyzji. W ciągu ostatnich dziesięcioleci eksperci zebrali mądrość, doświadczenie i rady od niezliczonych starszych osób. Zaobserwowali, że ci, którzy najbardziej cieszą się tym etapem życia, to osoby, które świadomie dbają o siebie na poziomie ciała, duszy i umysłu. W dzisiejszym filmie przedstawimy 8 podstawowych wskazówek, które pomogą każdemu prowadzić pełne życie w podeszłym wieku. Nigdy nie jest za późno na zmianę nawyków. Badania pokazują, że nawet w wieku 90 lat ludzkie ciało i mózg są w stanie pozytywnie reagować na zmiany stylu życia. Dlatego warto natychmiast zacząć stosować te wskazówki, niezależnie od tego, czy ktoś ma 60, 70 czy nawet ponad 80 lat. Zobaczmy, jakie 8 rzeczy naprawdę ma znaczenie. Pierwszą i być może najważniejszą wskazówką jest regularna aktywność fizyczna, która jest szczególnie istotna w starszym wieku. Weźmy za przykład 83-letnią panią Małgorzatę, która każdego ranka spaceruje przez 40 minut, niezależnie od pogody. Spacer dla niej to nie tylko ćwiczenie fizyczne, ale także poranny rytuał, który rozpoczyna jej dzień. Kiedy zapytano ją, dlaczego jest tak konsekwentna, odpowiedziała: ruch w starszym wieku nie jest kwestią wyboru, ale narzędziem przetrwania. Nauka potwierdza słowa pani Małgorzaty. Regularna aktywność fizyczna drastycznie zmniejsza ryzyko cukrzycy, chorób serca, a nawet demencji. Ale nie trzeba od razu myśleć o biegu maratońskim. Aktywności o umiarkowanej intensywności, takie jak chodzenie, pływanie czy nawet ogrodnictwo, są również niezwykle skuteczne. Co najmniej 150 minut umiarkowanej aktywności fizycznej tygodniowo pomaga utrzymać mięśnie, poprawia równowagę i zmniejsza ryzyko upadków. Pan Józef, 72-letni emerytowany nauczyciel, zaczął regularnie jeździć na rowerze 3 lata temu, po tym jak lekarz ostrzegł go o wysokim ciśnieniu krwi. Dziś przejeżdża 20 km 3 razy w tygodniu, a jego ciśnienie krwi się unormowało. Najbardziej zaskakujący dla niego nie był jednak poprawiający się stan zdrowia, ale zwiększony poziom energii i radość życia. Jeśli ktoś dopiero zaczyna ćwiczyć, warto zacząć stopniowo. Nawet 10-minutowy spacer dziennie ma znaczenie.
Następnie można zwiększać czas o kilka minut tygodniowo. Ważne jest, aby znaleźć aktywność, którą się lubi, ponieważ wtedy jest większa szansa, że będzie się ją kontynuować w długim okresie. Ćwiczenia oszczędzające stawy, takie jak ćwiczenia w wodzie lub joga, są szczególnie zalecane w starszym wieku. Nie chodzi o to, co ktoś robi, ale o regularność. Druga wskazówka dotyczy odpowiedniego odżywiania. W starszym wieku zapotrzebowanie organizmu na składniki odżywcze zmienia się, a metabolizm zwykle zwalnia. Dlatego szczególnie ważne jest, aby każdy kęs, który spożywa osoba starsza, był odżywczy. Nie trzeba stosować skomplikowanych diet. Podstawowa zasada jest prosta. Im bardziej kolorowy talerz, tym lepiej. Najlepiej ujęła to pani Elżbieta, 75-letnia kobieta pełna witalności. Fotografuje każdy swój obiad, ponieważ jest dumna ze swoich kolorowych kreacji. Z uśmiechem opowiadała, kiedy byłam młoda, jadłam to, na co miałam ochotę. Teraz jem to, czego potrzebuje moje ciało i co zaskakujące, sprawia mi to większą przyjemność. Oprócz obfitego spożywania owoców, warzyw i pełnoziarnistych zbóż, w starszym wieku szczególnie ważne jest odpowiednie spożycie białka. Po 60. roku życia organizm ma tendencję do utraty mięśni, co w terminologii medycznej nazywa się sarkopenią starczą. Badania sugerują, że zwiększenie dziennego spożycia białka może pomóc to spowolnić. Warto wybierać wysokiej jakości źródła białka: ryby, chude mięso, jajka, produkty mleczne lub w przypadku wegetarian rośliny strączkowe i orzechy. Nie można zapominać o odpowiednim nawodnieniu. W starszym wieku często zmniejsza się uczucie pragnienia, dlatego trzeba świadomie zwracać uwagę na spożycie wody. Zgodnie ze zdrowym rozsądkiem, jeśli kolor moczu jest ciemny, wskazuje to na odwodnienie. Odpowiednie nawodnienie poprawia funkcje poznawcze, pracę nerek, a także pozytywnie wpływa na stan skóry. Nie można przecenić znaczenia nawyków żywieniowych. Według badań, starsze osoby stosujące dietę śródziemnomorską mają znacznie mniejsze ryzyko chorób serca i niektórych form demencji. Ta dieta jest bogata w oliwę z oliwek, ryby, orzechy, owoce i warzywa, a jednocześnie umiarkowanie zawiera czerwone mięso. Trzecia wskazówka dotyczy zachowania zdrowia psychicznego. Mózg jest jak mięsień. Jeśli nie jest używany, zanika. Stymulacja poznawcza jest niezbędna do utrzymania zdrowia mózgu. Nie oznacza to, że trzeba cały dzień rozwiązywać krzyżówki, choć to też nie jest zły wybór. Chodzi raczej o to, by regularnie stawiać mózg przed nowymi wyzwaniami. Pan Bogdan w wieku 82 lat zaczął uczyć się hiszpańskiego. Kiedy zapytano go, dlaczego wybrał akurat to, ze śmiechem odpowiedział: Mój syn przeprowadził się do Barcelony i chce rozumieć, co mówią o mnie moje wnuki.
Pan Bogdan uczęszcza na lekcje języka 2 razy w tygodniu i choć nie twierdzi, że mówi płynnie, rozumie już proste rozmowy. Prawdziwą korzyścią dla niego nie jest jednak znajomość języka, ale świeżość umysłu, którą zapewnia proces uczenia się. Według neuropsychologów nauka nowych umiejętności, czy to nauka języka, gra na instrumencie, czy nawet techniki gotowania, tworzy nowe ścieżki nerwowe w mózgu, które pomagają zachować elastyczność umysłową. Ta tak zwana neuroplastyczność mózgu pozostaje z nami przez całe życie, trzeba jej tylko używać. Zdrowie psychiczne to nie tylko funkcje poznawcze. Równie ważny jest dobrostan emocjonalny. W starszym wieku częściej doświadcza się straty, czy to utraty bliskich, czy odejścia ze świata pracy. Ważne jest, aby nie tłumić tych uczuć, ale znaleźć sposób na ich przepracowanie. Pani Maria, po stracie męża, zaczęła prowadzić dziennik. Każdego wieczoru zapisywała swoje myśli i uczucia. Ta niezbędna rutyna pomogła jej przepracować żałobę. Teraz, 5 lat później, kiedy czasami przegląda stare wpisy, jest zdumiona, jaką drogę przeszła. Dziennik stał się dla niej narzędziem uzdrawiania. Czwarta wskazówka dotyczy utrzymywania relacji społecznych. Każdy człowiek jest istotą społeczną. Liczne badania dowodzą, że silne więzi społeczne pozytywnie wpływają na długość i jakość życia. Według amerykańskiego badania na dużą skalę, osoby prowadzące bogate życie towarzyskie mają 50% większe szanse na dłuższe życie niż ich społecznie odizolowani rówieśnicy. Pani Grażyna w wieku 81 lat zapisała się do klubu tańca dla seniorów. Nie motywowała jej chęć doskonalenia umiejętności tanecznych, ale pragnienie towarzystwa. Szybko zauważyła, że wtorkowe i czwartkowe zajęcia taneczne stały się najjaśniejszymi punktami tygodnia. W te dni zawsze budziła się wcześniej, ubierała się staranniej i czuła się bardziej energiczna. To, że ktoś na nią czekał i na nią liczył, dawało jej niesamowitą motywację. Pielęgnowanie relacji społecznych może czasami stanowić wyzwanie, szczególnie gdy mobilność się zmniejsza lub gdy bliscy mieszkają daleko. W takim przypadku technologia może być wielką pomocą. Pani Anna w wieku 78 lat nauczyła się korzystać ze smartfona i aplikacji do wideorozmów, aby móc zobaczyć swoje wnuki mieszkające za granicą. Dziś rozmawia z nimi codziennie i mówi, że to właśnie to utrzymuje ją młodą. Utrzymywanie kontaktów nie jest ważne tylko w kręgu rodzinnym. Wolontariat na przykład jest doskonałym sposobem na przyczynianie się do społeczeństwa i budowanie relacji. Pan Karol, po przejściu na emeryturę z kariery nauczycielskiej, zaczął 2 razy w tygodniu czytać na oddziale dziecięcym w lokalnym szpitalu. Przyniosło to radość nie tylko dzieciom, ale dało również Karolowi możliwość interakcji społecznych i poczucia, że nadal jest potrzebny.
Piąta wskazówka dotyczy regularnych badań przesiewowych. W starszym wieku pewne problemy zdrowotne stają się częstsze, a niestety wiele chorób początkowo nie daje objawów. Wczesne wykrycie może jednak często być kluczem do wyleczenia. Oprócz corocznego ogólnego badania, szczególnie ważne są badania wzroku, stomatologiczne, słuchu i badania w kierunku osteoporozy. Marta, aktywna 67-letnia kobieta, opowiadała, że podczas rutynowego badania wykryto u niej początkową jaskrę. Nie miała żadnych dolegliwości, więc diagnoza ją zaskoczyła. Dzięki wcześnie rozpoczętemu leczeniu udało się zatrzymać postęp choroby, a dziś nadal doskonale widzi. Co by się stało, gdyby nie chodziła regularnie na badania? Prawdopodobnie stopniowo traciłaby wzrok, nie zauważając tego procesu. Ważne jest, aby wiedzieć, że wykrycie i leczenie problemów zdrowotnych na czas często stanowi różnicę między zachowaniem niezależności a koniecznością opieki. Badanie lekarskie dotyczy nie tylko wykrywania problemów, ale także profilaktyki. Na przykład odpowiednie szczepienia, takie jak szczepionka przeciw grypie czy pneumokokom, mogą znacznie zmniejszyć ryzyko poważnych chorób w starszym wieku. Nie można lekceważyć prawidłowego przyjmowania leków. W starszym wieku często trzeba przyjmować więcej leków, co zwiększa ryzyko interakcji i skutków ubocznych. Warto regularnie przeglądać z lekarzem rodzinnym listę przyjmowanych leków, aby uniknąć niepotrzebnych leków lub takich, które wchodzą ze sobą w interakcję. Pan Franciszek, 82-letni inżynier, przed każdą wizytą u lekarza zestawia w tabeli swoje obserwacje i pytania. W ten sposób zapewnia, że podczas konsultacji poruszane są wszystkie ważne tematy. To uporządkowane podejście pomaga również lekarzowi w postawieniu dokładniejszej diagnozy. Szósta wskazówka dotyczy zapewnienia bezpieczeństwa w domu. Wypadki, zwłaszcza upadki, należą do najczęstszych czynników zagrażających niezależności osób starszych. Uczynienie domu bezpiecznym nie oznacza stworzenia sterylnego, szpitalnego środowiska. Chodzi raczej o drobne, ale istotne modyfikacje, które mogą drastycznie zmniejszyć ryzyko wypadków. Pan Paweł, po złamaniu nadgarstka w wyniku niewielkiego upadku, postanowił przejrzeć bezpieczeństwo swojego domu. Usunął śliskie dywany, zamontował uchwyty w łazience i zadbał o odpowiednie oświetlenie w korytarzach i na schodach. Były to proste zmiany, ale porusza się spokojniej po swoim domu, co pozytywnie wpływa również na jego pewność siebie. Częścią bezpieczeństwa domowego jest również bezpieczeństwo przeciwpożarowe. Ważne jest sprawdzanie czujników dymu i regularna wymiana baterii. Warto trzymać gaśnicę w łatwo dostępnym miejscu i ćwiczyć jej użycie. Ważne jest również posiadanie planu awaryjnego, w tym tego, jak szybko wydostać się z budynku w sytuacji awaryjnej. Nie można zapominać o możliwościach oferowanych przez technologię.
Na przykład urządzenia wykrywające upadki natychmiast alarmują służby ratunkowe, jeśli użytkownik upadnie. Takie urządzenia mogą ratować życie, szczególnie osobom mieszkającym samotnie. Pani Ilona, 80-letnia kobieta prowadząca niezależne życie, ujęła to tak: urządzenie do wzywania pomocy nie ogranicza mojej wolności, ale właśnie ją zwiększa, ponieważ daje mi bezpieczeństwo. Ergonomiczny projekt kranów, klamek i przełączników również może znacznie pomóc osobom starszym. Na przykład krany dźwigniowe są łatwiejsze w użyciu dla osób z problemami ze stawami. Podobnie, dobrze oświetlone i kontrastujące przełączniki pomagają osobom starszym z ograniczonym widzeniem. Siódma wskazówka dotyczy świadomości finansowej. Bezpieczeństwo finansowe jest ważne nie tylko dla wygodnego życia, ale także dla spokoju ducha. Niestety, wielu ludzi osiąga wiek emerytalny bez odpowiedniego przygotowania finansowego. Ale nigdy nie jest za późno, aby uporządkować swoje finanse. Jan, 72-letni emerytowany przedsiębiorca, co kwartał przegląda swoje wydatki i przychody. Prowadzenie arkusza Excel wiele mu uświadomiło. Odkrył na przykład, że wydaje znaczne sumy na usługi, z których prawie nie korzysta. Takie odkrycia pozwalają mu bardziej świadomie gospodarować swoimi zasobami. Ważne jest, aby każdy miał fundusz awaryjny, który pokryje co najmniej sześciomiesięczne wydatki. Może to zapewnić, że w przypadku nieoczekiwanych problemów zdrowotnych lub innych nadzwyczajnych wydatków nie dojdzie do kryzysu finansowego. Jeśli ktoś nadal aktywnie pracuje, warto regularnie odkładać część dochodu na ten cel. Nie można zapominać o znaczeniu testamentu i wcześniejszych rozporządzeń dotyczących zdrowia. Dokumenty te zapewniają, że życzenia zostaną uszanowane nawet wtedy, gdy daną osoba nie będzie już mogła ich komunikować. Chociaż nie są to wesołe tematy, ich uporządkowanie może zdjąć ogromny ciężar z barków bliskich. Pani Ewa, pragmatyczna 86-letnia kobieta, regularnie aktualizuje swój testament i inne dokumenty od 30 lat. Jak mówi, to nie dotyczy śmierci, ale uporządkowania życia. Lepiej śpię, wiedząc, że zadbałam o wszystko. Ósma i ostatnia wskazówka dotyczy poszukiwania nowych celów życiowych i źródeł radości. Starość może być okresem samorealizacji, kiedy można wreszcie zajmować się tym, czego naprawdę się pragnie, a nie tym, co dyktuje społeczeństwo lub przymus utrzymania się. Pan Piotr, emerytowany pracownik biurowy, zawsze interesował się malarstwem, ale nigdy nie miał czasu, aby poważnie się nim zająć. W wieku 71 lat zapisał się na kurs malarski i dziś, w wieku 80 lat, ma już za sobą 3 udane wystawy. Późne powołanie dało mu nie tylko nowe umiejętności, ale także wspierającą społeczność oraz radość piękna i tworzenia. Kluczem do satysfakcjonującej starości jest często znalezienie tego, co nadaje sens życiu.
Może to być pielęgnowanie relacji rodzinnych, hobby, wolontariat lub praktyka duchowa. Istotą jest posiadanie czegoś, dlaczego warto wstać rano z łóżka. Pani Róża, energiczna 80-latka, każdego roku stawia sobie nowe wyzwanie. W zeszłym roku nauczyła się pływać, w tym roku zagłębia się w tajniki kuchni włoskiej. Jak mówi, wielu moich znajomych po prostu siedzi w domu i opłakuje minione lata. Ja wolę kierować swoją energię na zbieranie jak najwięcej nowych doświadczeń. Nie można lekceważyć znaczenia radości i śmiechu. Humor ma korzystny wpływ nie tylko na poziomie psychologicznym, ale także fizjologicznym. Obniża poziom hormonów stresu, wzmacnia układ odpornościowy i sprzyja tworzeniu relacji społecznych. Pani Irena, 92-letnia kobieta o wesołym usposobieniu, mówi, śmiech to najlepsze lekarstwo, a co więcej, nie ma skutków ubocznych. Patrząc na tych 8 wskazówek, pojawia się pytanie, co je łączy? Odpowiedź jest prosta. Świadomość i proaktywność. Możemy być niebiernymi ofiarami starości, ale jej aktywnymi twórcami. Nikt nie jest w stanie zatrzymać upływu czasu, ale w dużej mierze można wpływać na to, jak przeżywamy te lata. Starsi ludzie, którzy są najbardziej podziwiani, mają jedną wspólną cechę. Nigdy nie przestali się uczyć, rozwijać, dostosowywać. Zaakceptowali ograniczenia starości, ale nie pozwolili, aby to one definiowały ich życie. Zamiast tego znaleźli nowe sposoby doświadczania radości, łączenia się i znaczącego życia. To, co przedstawia ten film, to nie tylko 8 wskazówek, jak przetrwać starość. To raczej 8 bram, które otwierają się na lata pełne, bogate i radosne. Ale decyzja, przez którą bramę przejść, może należeć tylko do jednostki. A najlepsze w tym jest to, że nigdy nie jest za późno, aby zacząć. Jutrzejszy poranek zawsze niesie nowe możliwości, niezależnie od tego, ile świeczek ktoś zdmuchnie na swoich następnych urodzinach. Ale zanim skończymy, warto podzielić się ostatnią myślą. Wiemy, że społeczeństwo często negatywnie podchodzi do starości. Media są pełne reklam kremów i zabiegów odmładzających, jakby starzenie się było czymś, czego należy za wszelką cenę unikać. To całkowicie fałszywa narracja. Starość nie jest synonimem upadku, ale może być okresem mądrości, doświadczenia i głębokich ludzkich relacji. Wyobraźmy sobie, jakby to było, gdybyśmy bardziej cenili mądrość starszych osób. Gdybyśmy postrzegali zmarszczki nie jako defekt urody, ale jako mapę pełnego życia. W jakim społeczeństwie byśmy żyli, gdyby starość oznaczała status i szacunek, a nie ciężar? To nie jest utopia. Istnieją kultury, w których to jest rzeczywistość. I być może, jeśli każdy z nas zmieni swoje podejście, z czasem społeczeństwo również pójdzie za nami. Ale do tego czasu obowiązkiem każdego jest jak najlepiej dbać o siebie i o siebie nawzajem.
Bo jedno jest pewne, jeśli dane nam będzie, wszyscy się zestarzejemy. Pytanie tylko, jak? I może 8 wskazówek przedstawionych w dzisiejszym filmie pomoże znaleźć odpowiedź na to pytanie. Ale teraz pojawia się pytanie, którą wskazówkę widz uważa za najbardziej przydatną? A może jest coś innego, co na podstawie własnego doświadczenia dodałby do listy? Warto podzielić się tym w komentarzach. I nie należy zapominać, życie nie dotyczy liczby lat, ale życia w tych latach.